O.
Filip, chodź na dwór.
O. Nie.
Czemu?
A bo mam expa. No kurw. Przecież jak... Nie.
No chodź na dwór.
Nie idę.
Czemu?
No weź się nie graj.
Co będziesz grał do rana?
Mhm.
Czemu?
Mogę sobie pozwolić.
Czemu?
I'm fucking awesome. O. Pyk, pyk. Jaki frajer.
Co nam piszesz?
Nigdy się nie przeszkadzaj.
Camp Mor?
Kurwa. Jak?
Filip, chodź na dwór.
Nie idę nigdzie. Złe staty mam. O. <laughs> Cioty.
No chodź.
Turk best. Ile? Co tak mało? 564, 15%, 7% mi weszło. Jeszcze trochę pogram.
Nie chcesz iść na dwór, bo expo szkoda, tak? Ale ten expo ci nie ucieknie.
Ale nie rozumiesz tego, że jeszcze godzina na mapie <laughs> i będę miał event, misję? Tak to jest.
Ja pierdolę. Koniec odcinka.